Cześć, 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 siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop, a to jest kolejny odcinek yy, z U F C cztery z rekordem jedenaście zero. Yy, sprawdzamy ofertę następnej walki, jaką będziemy mieli. Yy, Arnold Allen w piętnastym w rankingu. My jesteśmy jeszcze poza rankingiem, więc piętnasty w rankingu niech będzie. Cztery tygodnie do walki, yy, ja zaczynam przygotowania i widzę się z wami w trakcie, może gdy odblokuję coś, bądź też już po. Więc yy, przechodzimy do walki z Arnoldem Allenem. Eee, no. Kolejne poważne nazwisko. Mm. Już yy, rankingowy zawodnik. Na miejscu piętnastym w rankingu. My naprzeciwko jeszcze nie rankingowi. Po pokonaniu go prawdopodobnie wskoczymy na jego miejsce, nie? Na piętnaste miejsce w rankingu U F C wagi piórkowej, tak? Łucznik. Yeah! Let's fucking go. Żółwik. To patera. Jep. Okej. Szybki jest jebany. Dobra, leży. Ty nie wiesz, co ja umiem jeszcze, gościu. O! Jakby to go trafiło, to by była śmierć na miejscu. Gościu bardzo w uniki idzie, jak widać. Mm. No wypierdalaj. Znowu leży. Pierwsza minuta walki, już dwa knockdowny. High kick, pięknie. Okej, ucieka. Haja! W powietrze. Aj, obalił. Ale my wstajemy, co? Na spokojnie. Nie, nie wstajemy. Okej. Okej. High kick nie trafia. Oj.
Kurwa, nie mogę go dosięgnąć, on mi spierdala cały czas. Patrz, front kickiem nawet go nie złapałem. O Jezu, ale mi serię zajebał, ty. Te trzy ciosy były... O, dobrze, na glebę. Te trzy ciosy były takie szybkie, że nawet nie wiedziałem, kiedy to się stało. Mhm. O! W powietrzu mnie kopnął w nogę, rozumiecie to? Ała. Kurwa, kontrolki z piątką mi się jebią. Okej, znowu sprowadzenie. Ale my sobie wstajemy na spokojnie. O ty, kurwo. A! Okej. Nie wiem, co tu się zadziało, ale coś się zadziało. Kurwa, ciężko będzie z nim. On jak małpa zapierdala w tom i z powrotem. O, i pięknie. I na glebę. I pozycja boczna. Proszę bardzo, cyk, cyk. Cyk, cyk. Tak chcesz się bawić, to dosiad. Cyk, dosiad górny, proszę, proszę państwa. O ty kurwa, przecież... O, puściłem obronę. I gałkę tylko samą dałem w dobrą stronę. Oj. A! Gościu, nie wkurwiaj mnie. Move your head, mu powiedzieli on, i on mówuje swoją head, nie? Na odejściu jeszcze sierpowy wszedł. A! Dobrze. Oj. Dobrze. Au.
Pierwsza rankingowa walka. Pierwsza, koniec pierwszej rundy zaraz. dziesięć sekund do końca. Oj, ała, ale mnie w bebechy kopnął. Dobra, jeszcze mu zajebałem kopa na łeb. A, zajebał mi w bebechy chujowo, chujowo. Nieładnie, nieładnie. Ale rozcięty jest. Lecimy z nim. On jest do zrobienia na luzaku. O ty kurwo. O kurwa, jednak nie jest do zrobienia na luzaku. No i chuj! Jednak nie jest do zrobienia na luzaku. To była nasza pierwsza porażka. Całkiem chujowa. Ja tu, ja tu go chciałem w clinch złapać i on mi zajebał. Takiego prostego. No chuj. To, to był koniec.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at seven seconds of round number two.
Dalej. Cyk. Gramy uczciwie.
By knockout,
No przejebałem, nie?
Almighty Allen.
No chujowo. Kurwa. W siedem sekund drugiej rundy mnie znokautował. Rozumiecie to? Coś tu poszło nie tak, kurwa. Coś nie zagrało. Coś nie zagrało ewidentnie. Masakra. Dzięki w chuj. No i chuj, nie? I kurwa właśnie nasz, na cały misterny plan w pizdu. Krytyczny uraz, wstrząśnięcie. Wpierdoli nam pewnie... A, wpierdoli nam pewnie w chuj tego. Odnosisz kontuzję. Tutaj teraz mus, muszę sobie uzupełnić, co? Mamy celność i tutaj pewnie co? Szczęka i regeneracja. Ale chujowo. No dobra. Przechodzimy w takim razie do oferty walki. Desmond Wallace. No chyba odrzucamy, czy... Odrzucamy, jebać go. Dawajcie nam kogoś, kogoś z rankingu. Nie myślcie, że to wiesz. Aha. O nie, Henk Kian. O nie. Tragedia jakaś.
Tak, wiem, że kurwa taśmy mogę oglądać. W chuju to mam. Mam wszystko obejrzane praktycznie u niego. Tu mogę sobie obejrzeć to. Mm. Moje źródło odrzucił ofertę walki. Wiesz, czy jest w tym ziarno prawdy? E, prawda to nie była najlepsza chwila, ale kiedyś to się wydarzy. Niech będzie. Henk Kian, szykujcie kontrakt na całą trylogię i mam rachunki do wyrównania. Mrzonki. Zakończę tę rywalizację na dobre, kiedy spotkamy się wewnątrz oktagonu. Jebać cię, frajerze. Patrzcie, ile nam wpierdoliło tego. Karierę. Moje źródła potwierdzają, że doczekamy się wkrótce gorąco oczekiwanego re- rewanżu. Henk Kian i Cyklop M M A mierzą się ponownie. Pewnie, że tak. Ja przechodzę do treningu, nie? A, łokieć, drugi poziom. O, za... W ogóle napiszcie, co sądzicie o moim looku po barberze. Taki właśnie jest mój look. <laughs> Jak widzicie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Lepiej, gorzej, tak samo, chuj wie. Jak mocno Cyklop M M A się denerwuje, nie chciałbym być na jego miejscu. Cyklop M M A nikogo się nie boi, dajesz, Henkian, próbuj. Cyklop M M A i Henkian niedługo zmierzą się w oktagonie, muszę zobaczyć tę katastrofę. Felernym rewanżem z He Hengiem Kianem po e, strasznej przegranej z Allenem. Lecimy i musimy go pokonać, co? Gracz kontra Kian. W takim razie po raz drugi, po raz drugi trzeba go znokautować. Mam nadzieję, że będzie to szybka robota. Robimy odlot, bo odlatujemy stąd jak najszybciej. Hell fucking yeah! Ale to było dobre, ja pierdolę. Wow. Dajesz, spierdalę, ciebie pomijam, ty śmieciu. Aha, my sobie nie podajemy ręki, bo się w chuj nie lubimy. O ty kurwa, ty pa, dobry, jebany. Co on już mnie... Czy mi już krew leci? Ała. Mi już krew leci gdzieś, kurwa, z twarzy, nie? Z łuku brwiowego chyba. Dobrze. Pato, widziałeś to? Pato, widziałeś to? Dobrze. A, śmieciu.
Kurwo, jebana. O, dobrze. O, Henkian, ty. Co on się nauczył, kurwa, robić nagle, nie? Mhm. O, pięknie! I na glebę, śmieciu. Dobrze. Ha, ha, ha. To był prank, a teraz nie. Jebać, ty kurwo cię. Haha. Aj. Źle to zrobiłem. Chciałem zrobić to. Oj, nie to. <laughs> Kurwa, mówię, że... O, pięknie. Pierwszy raz ogłuszony. Teraz już tylko pójdzie z górki. Kopnięcie w nogę dla zmyłki i na machę. Cyk. I tornado. I prosto, kurwa, w moje sidła wpadasz, śmieciu. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie uciekasz? Chodź się bić, a nie. Dobrze, na glebę. Leżeć. Tornado. A. Obalił. I cyk, przetoczenie, proszę bardzo. Wpięcie do żółwia. Rozciągnięcie, nie. Dosiad. I co teraz, kurwa, gnoju? Jebany. O, to teraz, tak. Teraz będziesz się bronił. To patera. To już jest ciężko u kolegi. Teraz patrz, ty spróbujesz uciekać, ja ci nie dam uciec i cię dopierdalam.
Patrz, bo to jest łatwiejsze dla niego. Ha, frajerze. Kurwa, w złą stronę gałkę dałem, bo mam downa. Okej, jeszcze raz. Ha. Czekamy na twój ruch, proszę pana. Dobrze. Czy uda nam się go skończyć w pierwszej rundzie? Tak jest. Sorry, musiałem się wczuć. Mamy skurwysyna w pierwszej rundzie. Eee, no wygraliśmy po powrocie. Wygraliśmy po powrocie, ale e, była to walka z, kurwa, z Hengiem Kianem, czyli z naszym chyba pierwszym rywalem w ogóle, albo drugim w, w U F C. Także nie wiem, czy to aż tak super dla nas. No ale wygraliśmy, to się liczy. Może w następnej walce dostaniemy kogoś e, rankingowego, miejmy nadzieję.
Ladies and gentlemen, referee at four minutes, forty-six seconds of the very first round. Declaring the winner by T.
T K O. Cyclops. Proszę Państwa, Cyclops. Knockout techniczny. Mm, kontuzję brak. Czyli wszystko w porządku. Została nam jeszcze jedna walka w tym kontrakcie, ale to już będzie w następnym odcinku. Jak na razie ja się z Wami żegnam. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, strzel suba, jeśli chcesz być na bieżąco i lub jesteś jeszcze nowy, i, lub jeśli jesteś nowy po prostu. Eee, mamy już sto dziewięćdziesiąt subskrypcji, to bardzo blisko do dwustu, więc lecimy do dwustu, nie do końca roku raczej, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. Eee, to byłem ja, czyli Cyklop. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!